Wojna domowa na szczytach prawicy. Jacek Kurski detonuje bombę i niszczy plan Mateusza Morawieckiego w wigilijny wieczór. Warszawa, 24 grudnia 2025. Polska miała spędzić ten wieczór w spokoju, ale zamiast dźwięku kolęd nad stolicą rozległ się huk politycznej eksplozji. Jesteśmy świadkami bezwzględnego starcia tytanów, które na zawsze zmieni układ sił w obozie Zjednoczonej Prawicy. W samym sercu Warszawy, zaledwie kilka godzin przed zapowiadanym z wielką pompą orędziem Mateusza Morawieckiego na antenie TVP Info, które miało być jego triumfalnym powrotem do gry o przywództwo, doszło do brutalnego sabotażu. Jacek Kurski, legendarny architekt sukcesów medialnych PiS, człowiek, który z manipulacji i strategii uczynił sztukę, postanowił wyrównać dawne rachunki. Mateusz Morawiecki, były premier i twarz umiarkowanego skrzydła partii, od miesięcy pieczołowicie budował grunt pod dzisiejsze wystąpienie. Miał to być moment przełomowy, nowa oferta dla Polaków i ostateczne potwierdzenie jego dominacji. Jednak Jacek Kurski, polityczny bulterier, którego Morawiecki wielokrotnie próbował wypchnąć na margines, nie zapomniał upokorzeń. Tuż przed startem kamer Kurski odpalił medialny atak, który w ułamku sekundy zdemolował misternie przygotowaną strategię byłego szefa rządu. Nagły ruch Jacka Kurskiego całkowicie zniszczył plan Mateusza Morawieckiego tuż przed kluczowym wywiadem. Ta informacja wywołała chaos w szeregach PiS i niedowierzanie wśród milionów wyborców. Podczas gdy domy w całej Polsce rozbłyskują choinkowymi lampkami, wewnątrz prawicy wybuchła krwawa bitwa o polityczne przetrwanie. Hashtag Kurski vs Morawiecki stał się najgorętszym trendem w internecie, a media społecznościowe płoną od spekulacji o ostatecznym rozłamie. Czy to koniec marzeń Morawieckiego o powrocie na szczyt? Co takiego ujawnił Kurski, że sztab byłego premiera wpadł w panikę, a realizatorzy telewizyjni w pośpiechu zmieniają scenariusze? Zostawcie wszystko i skupcie się na tym, co wydarzyło się za kulisami w ostatnich minutach. Czy to najbardziej spektakularna zemsta w historii trzeciej RP? Odpowiedzi na te pytania wstrząsną posadami Nowogrodzkiej bardziej niż jakakolwiek porażka wyborcza. Co wydarzyło się w mroku warszawskich gabinetów tuż przed Wigilią? Kulisy tej wigilijnej operacji przypominają scenariusz najlepszego thrillera politycznego, w którym stawką jest absolutne panowanie nad duszami prawicowego elektoratu.
Mateusz Morawiecki po miesiącach politycznego niebytu zaplanował ten wieczór jako swój wielki powrót. Wywiad w TVP Info miał być manifestem nowej, umiarkowanej frakcji wewnątrz Prawa i Sprawiedliwości. Były premier zamierzał delikatnie, ale stanowczo zdystansować się od radykalizmu Zbigniewa Ziobry, a nawet subtelnie zakwestionować dotychczasową strategię Jarosława Kaczyńskiego, pozycjonując się jako jedyny racjonalny kandydat na premiera w nadchodzących wyborach samorządowych. Wszystko było dopięte na ostatni guzik. Czas antenowy, pytania, a nawet starannie wyreżyserowane tło. Jednak Jacek Kurski, człowiek, który o medialnym zabijaniu wie wszystko, nie zamierzał pozwolić swojemu dawnemu rywalowi na taki triumf. Zaledwie 60 minut przed godziną zero, gdy w studiu trwały ostatnie poprawki oświetlenia, Kurski odpalił ładunek, który zdemolował całą konstrukcję Morawieckiego. Za pośrednictwem zaufanych kanałów w mediach społecznościowych oraz mętnego, ale uderzającego w samo sedno wpisu na platformie X, Kurski upublicznił fragmenty tajnych notatek z 2022 roku. Dokumenty te czarno na białym dowodziły, że to właśnie Mateusz Morawiecki stał za brutalnym usunięciem Kurskiego z fotela prezesa TVP, stosując metody, które w kręgach PiS uznawane są za zdradę stanu. Kurski opatrzył to tylko jednym lodowatym komentarzem. Niektórzy zapominają o przeszłości zbyt szybko. Prawda zawsze wychodzi na jaw. To był strzał prosto w serce. Kurski nie poprzestał na wpisach. Według nieoficjalnych doniesień osobiście obdzwonił kluczowych dziennikarzy najbardziej radykalnych prawicowych redakcji, ujawniając im rzekomy prawdziwy plan Morawieckiego – doprowadzenie do rozłamu i założenie własnej partii pod osłoną nocy. W sztabie byłego premiera wybuchła panika. Widzowie przed telewizorami zobaczyli nagle planszę z napisem „Przerwa techniczna”, a potem powtórkę starego koncertu kolęd. Wywiad został odwołany w trybie pilnym na godzinę przed emisją. Sceny rozgrywające się w tym czasie w prywatnym gabinecie w okolicach Pałacu Kultury były dramatyczne. Świadkowie mówią o wściekłym Mateuszu Morawieckim, który z twarzą czerwoną z emocji uderzył pięścią w stół tak mocno, że zadrżały szklanki. Kurski znów gra brudno. Kurski nas zniszczył. Miał krzyczeć były premier do swoich doradców. W tym samym czasie Jacek Kurski w zaciszu swojego domu miał z ironicznym uśmiechem obserwować chaos w mediach informacyjnych, publikując na Instagramie wymowne zdjęcie przy choince z dopiskiem: Spokojnych świąt dla tych, którzy nie mają nic do ukrycia. Reakcja opinii publicznej i świata polityki była niczym potężna fala uderzeniowa. Środowisko Prawa i Sprawiedliwości pękło na dwie części w najbardziej rodzinnym dniu w roku.
Radykalne skrzydło partii i zwolennicy twardej linii natychmiast ogłosili Kurskiego bohaterem, który uratował jedność ugrupowania przed kretami. Kurski chroni partię przed rozkładem. Grzmiały nagłówki na wpolityce.pl i do rzeczy. Z kolei frakcja technokratyczna, skupiona wokół Morawieckiego, nie kryła oburzenia. To polityczne samobójstwo w Wigilię. Jak można tak niszczyć wizerunek partii przed świętami, komentowali anonimowo posłowie PiS. Media od lewa do prawa żyją tylko tym skandalem. Onet i TVN24 analizują każdy przecinek z rzekomych dokumentów Kurskiego, pisząc o ostatecznym końcu złudzeń co do jedności na Nowogrodzkiej. Podziały są tak głębokie, że nawet Zbigniew Ziobro, mimo doniesień o jego stanie zdrowia, opublikował krótki wpis wspierający Kurskiego, co odebrano jako ostateczny wyrok na Morawieckim. Jarosław Kaczyński, jak to ma w zwyczaju, milczy, ale osoby z jego najbliższego otoczenia sugerują, że prezes jest ukontentowany. Kurski po raz kolejny wykonał za niego brudną robotę, eliminując zagrożenie ze strony zbyt ambitnego delfina. Skutki tego ataku są katastrofalne dla Mateusza Morawieckiego. Wywiad, który miał być nowym otwarciem, stał się symbolem jego największej porażki. Zamiast o programie dla Polski wszyscy mówią o aktach nienawiści między liderami prawicy. Morawiecki stracił impet, a atmosfera wewnątrz PiS tuż przed świąteczną kolacją osiągnęła punkt wrzenia. To nie są już tylko polityczne szachy, to krwawa łaźnia w blasku choinkowych lampek, w której Jacek Kurski po raz kolejny udowodnił, że jako architekt chaosu nie ma sobie równych. Polska z niedowierzaniem patrzy na ten spektakl nienawiści, zastanawiając się, czy po takiej nocy jakakolwiek współpraca wewnątrz tego obozu jest jeszcze możliwa. Każda kolejna minuta przynosi nowe przecieki, a dziennikarze koczujący pod siedzibami partii donoszą o nerwowych ruchach i kolejnych spotkaniach w trybie kryzysowym. To Boże Narodzenie przejdzie do historii jako moment, w którym polityczna krew splamiła wigilijny obrus. Napięcie w Warszawie nie opada, a atmosfera w sztabie Mateusza Morawieckiego przypomina teraz oblężoną twierdzę, w której każdy dźwięk przychodzącej wiadomości budzi dreszcz przerażenia. Zaledwie pół godziny temu do sieci wyciekły kolejne fragmenty nagrań, na których słychać głos łudząco podobny do bliskiego współpracownika byłego premiera, omawiającego plan całkowitego przejęcia kontroli nad strukturami partyjnymi z pominięciem lojalistów Jarosława Kaczyńskiego. To potężny cios, który Jacek Kurski musiał trzymać w zanadrzu jako ostateczny argument.
Morawiecki, który jeszcze rano ćwiczył przed lustrem spokojne i mężne spojrzenie, teraz według relacji świadków milczy, wpatrzony w ekran telewizora, na którym pasek informacyjny TVP Info wciąż informuje o odwołaniu wielkiego wywiadu z przyczyn technicznych. To, co najbardziej uderza w tej politycznej rzezi, to fakt, że Jacek Kurski uderzył w momencie, gdy czujność wszystkich była uśpiona zapachem wigilijnego karpia i opłatkiem. Ludzie blisko związani z Nowogrodzką szepczą, że Kurski od tygodni zbierał te haki, wiedząc dokładnie, kiedy ich detonacja wyrządzi największe szkody. Morawiecki został wystawiony na publiczne pośmiewisko jako lider, który nie potrafi upilnować własnych tajemnic, a jego sztabowcy w popłochu próbują teraz blokować dalsze wycieki, ale lawina już ruszyła. W mediach społecznościowych zwolennicy Kurskiego publikują memy przedstawiające byłego prezesa TVP jako Grincha, który ukradł Morawieckiemu święta, a skala tej złośliwości jest bezprecedensowa, nawet jak na polskie warunki. Dziennikarze śledczy dotarli do informacji, że wewnątrz partii doszło do serii gwałtownych połączeń telefonicznych, w których padły słowa ostateczne. Morawiecki miał osobiście próbować dodzwonić się do prezesa Kaczyńskiego, ale ten, według doniesień, nie odebrał telefonu, co w języku PiS oznacza polityczny wyrok śmierci. Kurski z kolei nie przestaje triumfować, wysyłając do zaprzyjaźnionych redakcji krótkie wiadomości o treści: to dopiero początek odliczania. Ta noc, która miała być czasem pojednania, staje się areną, na której padają ostatnie bastiony wzajemnego zaufania. Każdy, kto jeszcze godzinę temu wierzył w jedność prawicy, teraz patrzy na zgliszcza planu Morawieckiego, zastanawiając się, czy były premier odważy się na jakąkolwiek odpowiedź, czy może to, co właśnie zobaczyliśmy, to jego ostateczna kapitulacja. Chaos pogłębia się z każdą minutą, a w kuluarach już mówi się o tym, że jutrzejsze gazety przyniosą dowody, które mogą pogrążyć nie tylko Morawieckiego, ale i cały jego dotychczasowy dorobek polityczny. Nikt w Warszawie nie pamięta tak brutalnej wigilii, gdzie polityczna zemsta smakuje mocniej niż tradycyjne potrawy, a gracze pokroju Kurskiego pokazują, że w walce o wpływy nie ma miejsca na świętości. W miarę jak minuty upływają, a warszawskie ulice pustoszeją w oczekiwaniu na pierwszą gwiazdkę, napięcie za zamkniętymi drzwiami gabinetów partyjnych osiąga punkt krytyczny. Mateusz Morawiecki według naocznych świadków przechodzi przez najtrudniejsze godziny swojej kariery politycznej, a jego telefon nie przestaje wibrować od powiadomień o kolejnych uderzeniach wymierzonych prosto w jego wiarygodność. Jacek Kurski nie poprzestał na ujawnieniu dokumentów sprzed lat, ale zaczął metodycznie rozmontowywać autorytet byłego premiera w oczach twardego elektoratu, sugerując, że każda decyzja Morawieckiego była konsultowana z ludźmi, których Nowogrodzka uważa za wrogów ideologicznych. To, co dzieje się teraz w mediach społecznościowych, To prawdziwy cyfrowy blitzkrieg. Kurski w pełnej świadomości swojej siły medialnej niemal co kwadrans podsyca ogień nowymi sugestiami o tym, co jeszcze znajduje się w jego archiwum. Morawiecki, który zawsze dbał o wizerunek profesjonalisty i chłodnego analityka, został zepchnięty do głębokiej defensywy, w której każdy ruch wydaje się spóźniony. Jego doradcy w pośpiechu przygotowują oświadczenie, które ma uratować resztki godności, ale w kuluarach mówi się, że to próba gaszenia pożaru lasu za pomocą szklanki wody. Kurski uderzył w samo sedno tożsamości PiS, oskarżając Morawieckiego o dwulicowość i knucie przeciwko ojcu założycielowi partii, co w tym środowisku jest grzechem niewybaczalnym. W tej dusznej atmosferze pełnej niedopowiedzeń i narastającej wrogości widać jak na dłoni, że Jacek Kurski czuje się w tej wojnie jak ryba w wodzie. Podczas gdy Morawiecki wydaje się sparaliżowany brutalnością ataku, Kurski z chirurgiczną precyzją odcina mu kolejne drogi ucieczki. Nawet najbardziej lojalni zwolennicy byłego szefa rządu zaczynają się wahać, widząc milczenie prezesa Kaczyńskiego, które z każdą chwilą staje się coraz bardziej wymowne i mroczne. To milczenie jest jak wyrok wydany w wigilijną noc, który niesie się echem po pustych korytarzach sejmowych. Każdy kolejny przeciek, każda złośliwa uwaga Kurskiego rzucana jakby od niechcenia sprawia, że misterna konstrukcja lidera umiarkowanego skrzydła sypie się jak domek z kart. Pojawiają się doniesienia, że w niektórych redakcjach trwają już gorączkowe prace nad wydaniami specjalnymi, które jutro rano mają dobić politycznie Morawieckiego ostatecznymi dowodami na jego rzekomą nielojalność. Kurski zdaje się delektować każdym momentem tej destrukcji, pokazując, że zemsta najlepiej smakuje wtedy, gdy przeciwnik jest przekonany o swoim nadchodzącym triumfie. Nikt nie wie, co przyniosą następne godziny, ale jedno jest pewne, że ta walka o przetrwanie w blasku wigilijnych świec jest najbardziej bezwzględnym spektaklem, jaki polska polityka widziała od lat. Morawiecki stoi pod ścianą, a Kurski z uśmiechem gracza, który właśnie wyciągnął asa z rękawa, czeka na jego ostatni błąd. Twarz byłego premiera, widoczna na nagraniach z kamer przemysłowych w pobliżu siedziby partii, jest blada i zmęczona, co tylko potęguje wrażenie, że ta noc może być jego politycznym końcem. Maile i wiadomości krążące między politykami są pełne niedowierzania i strachu, bo nikt nie wie, kto będzie następną ofiarą w tym krwawym starciu dwóch osobowości, które nie potrafią i nie chcą się porozumieć. W miarę jak noc wigilijna przechodzi w swoją najmroczniejszą fazę, sytuacja w warszawskich kuluarach staje się wręcz nierealna.
Mateusz Morawiecki, który jeszcze kilka godzin temu był postrzegany jako murowany faworyt do przejęcia sterów prawicy, teraz desperacko walczy o zachowanie jakichkolwiek wpływów. Jacek Kurski nie poprzestaje na samym uderzeniu medialnym, ale według najświeższych przecieków zaczął rozsyłać do najważniejszych liderów partyjnych prywatną korespondencję byłego premiera, w której ten rzekomo wyrażał się z lekceważeniem o tradycyjnym elektoracie partii. To cios wymierzony prosto w emocje ludzi, którzy dla PiS są fundamentem, a Kurski jako mistrz emocjonalnego szantażu wie, że po takim oskarżeniu nie ma już powrotu do łask. Morawiecki zamknięty w swoim gabinecie, otoczony jedynie garstką najbardziej oddanych współpracowników, widzi, jak z minuty na minutę kurczy się lista jego sojuszników. Telefony, które wcześniej dzwoniły z wyrazami poparcia, teraz milczą, a ci, którzy jeszcze rano obiecywali wierność, nagle stają się niedostępni. Kurski z niebywałą precyzją odciął Morawieckiego od dopływu politycznego tlenu, sprawiając, że planowana konferencja prasowa, która miała być kontratakiem, została odwołana z powodu braku chętnych do wystąpienia u boku byłego szefa rządu. To upokorzenie na oczach całej Polski jest dla Morawieckiego bolesne, tym bardziej, że dzieje się w świetle kamer, które on sam kiedyś pomagał Kurskiemu ustawiać. Najbardziej przerażające w tej całej sytuacji jest to, jak Kurski bawi się czasem i nastrojem. W momencie, gdy polskie rodziny zasiadają do pasterki, on wrzuca do sieci krótkie, mroczne nagranie, na którym widać jedynie cień kogoś przypominającego Morawieckiego, wchodzącego do budynku, w którym mieszczą się biura politycznej konkurencji. Nie ma dowodów, nie ma dźwięku, jest tylko sugestia zdrady, która w tę świętą noc płonie jaśniej niż jakakolwiek inna informacja. Morawiecki według relacji osób z jego otoczenia jest w stanie skrajnego wyczerpania, a jego twarz stała się maską bezsilności. Kurski natomiast wydaje się nabierać sił z każdym kolejnym aktem tej destrukcji, pokazując, że jego wygnanie z głównego nurtu mediów tylko zaostrzyło jego apetyt na absolutną zemstę. Wewnątrz partii narasta przekonanie, że to, co obserwujemy, to nie jest zwykła kłótnia, ale gruntowne czyszczenie szeregów przed nowym otwarciem, w którym dla Morawieckiego nie będzie już miejsca. Każdy gest Kurskiego, każda jego publikacja jest jak precyzyjne cięcie skalpelem, które oddziela byłego premiera od bazy partyjnej. Nawet w mediach sprzyjających dotąd Morawieckiemu zaczynają pojawiać się krytyczne analizy sugerujące, że jego czas dobiegł końca, a Jacek Kurski wyrósł na jedynego sprawiedliwego, który miał odwagę zatrzymać rzekomą zdradę. W tej atmosferze powszechnej podejrzliwości i strachu